Już. Okej. Okej. Już idę. Okej. Rozumiem. Idź dalej w tym kierunku, a dojdziesz do szpitala. Rozumiem. Już. Już idę. Okej. Już.
Rozumiem. Już. Zagrożony zemdlał. Już idę! Poszkodowany zaczyna panikować. Ten poszkodowany jest już bezpieczny i trzeba go zaprowadzić do karetki. Poszkodowany jest bezpieczny. Poszkodowany jest bezpieczny. Wyczerpały się moje zapasy. Już idę. Rozumiem. Rozumiem. Okej. Rozumiem. Już idę. Nasza cysterna jest pusta. Uzupełnianie zapasów w toku.
Już idę.